Na spacerek wychodziła, rere kum kum, rere kum, innym żabkom się dzieliła, rere kum kum bęc. Ostrzegała ją mamusia, rere kum kum, rere kum kum, by zważała na bociusia, rere kum kum bęc. Gdy zobaczysz gdzieś bociana, rere kum kum, rere kum kum, to do wody skacz kochana, rere kum kum bęc. Zjadła żabka 7 muszek, rere kum kum, rere kum kum, i na brzegu gładzi brzuszek, rere kum kum bęc. Przyszedł bocian niespodzianie, rere kum kum, rere kum kum, połknął żabkę na śniadanie, rere kum kum bęc. Teraz wszystkie żabki płaczą, płaczą, rere kum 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 kum, rere kum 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 kum, lepiej więc nie zobacz, rere kum kum bęc. Z tego taki morał mamy, rere kum kum, rere kum, trzeba zawsze słuchać mamy, rere kum kum bęc. Z tego taki morał mamy, rere kum kum, rere kum kum, trzeba zawsze słuchać mamy, rere kum kum bęc. Bęc, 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 o, bo, bo.